Na liście przyjęć zewnętrznych, analogicznie jak na liście faktur zakupu, dostępny jest mechanizm, dzięki któremu za pomocą O C R użytkownik może wczytać otrzymane od dostawców dokumenty wydań zewnętrznych jako przyjęcia zewnętrzne. Usługa pozwala szybciej i w zautomatyzowany sposób wprowadzić towary na magazyn, dzięki czemu zaoszczędzisz czas, który poświęcasz na ich ręczne wprowadzenie. W celu wczytania dokumentów na liście przyjęć zewnętrznych należy wybrać przycisk O C R, dodaj dokument ze zdjęcia, skanu lub P D F. Po wskazaniu skanu do wczytania na listę przyjęć zewnętrznych wyświetlane jest okno, w którym prezentowane są informacje na temat procesu wczytywania dokumentów. Na koniec wyświetla się informacja dotycząca aktualności usługi O C R oraz ilości dokumentów dostępnych w pakiecie. Na podglądzie formularza przyjęcia zewnętrznego wczytanego ze skanu poprzez usługę O C R z lewej strony wyświetlony jest podgląd skanu. Wczytywane dokumenty zawsze zapisywane są z parametrem bufor. Podczas wczytywania dokumentów weryfikowane są między innymi pozycje dokumentu. Przy wyszukiwaniu pozycji w pierwszej kolejności weryfikujemy, czy w bazie istnieje produkt o kodzie E A N odczytanym ze skanu. Jeżeli nie ma takiego kodu E A N w bazie, wówczas weryfikujemy po nazwie. Jeżeli w cenniku znajduje się pozycja o wskazanym kodzie E A N lub nazwie, wówczas dodajemy ją na dokument. Jeżeli w bazie nie ma pasującej pozycji, podczas wczytywania dokumentu proponujemy założenie kart towarów lub usług. Pojawia się wówczas okno Wybierz parametry dodawanych towarów, na którym widoczne są wszystkie pozycje dokumentu, które nie zostały odnalezione w bazie. Na dokumentach wczytanych poprzez usługę O C R widoczny jest między innymi atrybut dokumentu O C R. Jest to atrybut o formacie lista, który jest dodawany w celu łatwego odnalezienia dokumentów przetworzonych za pomocą usługi Comarch O C R. Przyjmuje wartości niezweryfikowany lub zweryfikowany. Wartość niezweryfikowany ustawiana jest bezpośrednio po wczytaniu dokumentu na listę dokumentów w programie Comarch E R P Optima. Operator może ustawić status zweryfikowany po sprawdzeniu zgodności otrzymanego dokumentu z dokumentem utworzonym przez O C R. Weryfikacja jest wymagana przed zapisaniem dokumentu na trwałe. Przy próbie zapisu dokumentu niezweryfikowanego pojawi się komunikat: Dokument jest wprowadzony po rozpoznaniu przez O C R. Zweryfikuj dokument, zanim zostanie zatwierdzony.